Siema ludzie, witajcie bardzo serdecznie w trzecim już odcinku z naszej serii Zagrajmy w Watch Dogs. Tak więc znajdujemy się już w mieście, można powiedzieć centrum naszego miasta. Naszym zadaniem jest, no właśnie, naszym zadaniem jest zakupienie sobie karabinu szturmowego, którym najprawdopodobniej będziemy musieli rozpierdalać typków.
What can I do for you? If you have any questions, just let me know.
No i cóż mogę powiedzieć, trzeba kupić. Tutaj niektóre są za bardzo duże pieniądze, ale tutaj widzimy za tysiąc dwieście dolarów, więc, więc ten sobie kupimy. Miałem nie nagrywać w ogóle tej gry po raz kolejny, to znaczy kolejnego odcinka, kolejnych odcinków, lecz postanowiłem jednak, że, że tych odcinków trochę się pojawi.
Over the past few weeks, C T O S centers throughout Chicago have increased security due to several attacks from activist hacker group DedSec.
Jest to nowa gra i może się do niej przekonam.
When asked about security changes, Blume spokeswoman Charlotte Gardner was decisive.
Ta gra ma dużo minusów, ale ma także swoich kilkanaście plusów.
Chicago's safety is paramount, so we've hired private security for every C T O S control center.
No i, i myślę, że, e, że gra jest, można powiedzieć, grą
These highly skilled peacekeepers have trained in the most dangerous regions of the world. In fact, Miz Gardner, these peacekeepers you refer to are military mercenaries, many with criminal records.
na piątkę z minusem. Tak bym to określił.
Isn't that true? Indeed, they've served time in the military, but we should hardly reject our brave soldiers for proudly serving their country, should we?
Jeżeli chodzi o skalę od jeden do dziesięciu, dałbym jej siedem. Eee, dlaczego taka ocena? Myślę, że będzie jeszcze czas, aby sobie o tym porozmawiać.
Our C T O S network is well protected, and that gives Chicago
Przede wszystkim jeżdżąc tutaj, mm, pojedźmy sobie właśnie do naszej kampanii, ponieważ tym będziemy się zajmować, głównym wątkiem gry.
they deserve. That was Blume spokeswoman Charlotte Gardner discussing C T O S security.
Jeżeli chodzi właśnie o model jazdy w tej grze, jest tragiczny, nie ukrywajmy. Ale co mi się podoba w tej grze i co jest na ogromny, ogromny plus, to otwarty świat, który jest po prostu zajebisty. Jeżeli chodzi o otwarty świat i grafikę w tej grze, no to naprawdę jest to wielki plus. Choć z optymalizacją mam nadzieję, że to poprawią, będzie, będzie lepiej, ponieważ naprawdę nie mam słabego komputera, a momentami bywa tak, że są jakieś spadki F P S-ów, a ich być nie powinno. Ustawienia graficzne mam niektóre na ultra, niektóre na mm, wysokie, a jeżeli chodzi o jakieś filtrowania, o jakieś takie bardzo, bardzo, jakby to powiedzieć, ciężkie dla, dla karty graficznej, są ustawienia na średnie.
This new security is no joke. I need access. Gotta find out who's targeting my family. I want that voice behind the phone call.
Ale myślę, że grafika wygląda całkiem fajnie i, i tutaj myślę, że wielu z Was powinno być, jeżeli chodzi o to, zadowoleni. Okej, zlokalizuj strażnika z kodem dostępu. Myślę, że to będzie dosyć ciężkie zadanie. Choć jak ktoś to powiedział już oglądając jakiś filmik, w grę gra się bardzo przyjemnie, możemy tutaj to wysadzić, więc wykryto słaby punkt, rozpoczęto odwracanie uwagi, więc spoko. Co tam następnego? Musimy zlokalizować przede wszystkim tego strażnika, który, który jest po lewej stronie, ale, ale z tymi kamerkami musimy... Okej, tutaj jest wykryty także słaby punkt, więc... Ale nie możemy tutaj nic zrobić, na nasze nieszczęście.
Ten strażnik jest z tyłu, więc z prawej strony. Eee... Okej, zlokalizowaliśmy tego strażnika, świetnie, więc nawet się tego nie spodziewałem. Tu jest nieudana identyfikacja twarzy, czyli naszej, ponieważ jesteśmy zakryci, więc można powiedzieć, że nie, nie zidentyfikowaliśmy naszej twarzy, to jest dobra opcja, więc wyjdźmy stąd. Teraz musimy zhakować tego strażnika. No to już będzie, myślę, dużo cięższe zadanie. Ja myślę, że, że będzie dosyć ciężko po prostu to wykonać, ponieważ taka... Tu jest chyba gościu w ogóle, który ma kamerkę ze sobą. Tak jest. No i on się nie porusza, dlatego też nam jest dosyć ciężko e, to zrobić. Wiecie co, przejdziemy sobie jeszcze e, tam z drugiej strony, ponieważ ten, e, ten gościu może akurat się znajdować gdzieś, gdzieś tutaj blisko. Czy tutaj będzie jakaś kamera? No chyba tej kamery tutaj jednak nie będzie, więc trzeba będzie po prostu próbować zrobić coś, coś tą kamerą. No ale jak widzicie, to jest gościu, który się nie porusza, no i nie możemy tą kamerą za bardzo obrócić. Więc, więc to jest po prostu duży minus właśnie tego. Okej, znajdujemy się już na, na drugiej stronie, na drugiej stronie e, tej fabryki, tak jakby tego budynku, który jest, widzimy tutaj e, budowany. No i tutaj mamy dostęp do dużo większej ilości kamer, a także kamer z drugiej strony. Mamy podnośnik. E, wow, tutaj widzimy gościu troszeczkę zaskoczony, e, ale nieważne. Mm, rozproszyć go można tak, że mamy także inne kamery. Tutaj jest gościu, który może wezwać posiłki. Zlokalizuj strażnika z kodem dostępu. E, chciałbym to zrobić jak najszybciej, ponieważ nie chciałbym tutaj za bardzo lamić, przyznam szczerze. Muszę dostać się do góry, czyli właśnie tutaj, na to wyższe piętro. Tą kamerą myślę, że, e, że powinno być w porządku. Mm, co my tutaj mamy? Tam jest ten gościu. E, po lewej stronie, teraz po prawej, jeżeli dobrze widzicie. E, tutaj jest jakaś kamera, może akurat się uda, zobaczymy. Zobaczymy, czy się powiedzie, czy nie za bardzo. Wow, gdzie my tutaj? Był strażnik więzienny. Tutaj możemy to wysadzić. Tutaj mamy także kamerkę, która powinna, powinna nam troszeczkę pomóc, chociaż nie, jednak nie. Powiem szczerze, że jest cholernie ciężko tego strażnika zlokalizować. Czy ten strażnik jest gdzieś tam na zewnątrz? Powiem szczerze, że, że nie mam zielonego pojęcia, więc zobaczmy może tutaj i obróćmy tą kamerę troszeczkę na zewnątrz.
No i co tutaj, co tutaj trzeba zrobić? Powiem, nie wiem za bardzo. Trochę to jest pogmatwane i coś takiego mi się nie podoba, ponieważ nie za bardzo wiadomo, co zrobić i, i stoimy w martwym punkcie, ale spokojnie. Myślę, że w przeciągu kilku chwil powinienem sobie z tym poradzić i powinniśmy przejść sobie dalej. Interesuje go seks bez zobowiązań. Całkiem fajnie to wszystko wygląda, jeżeli chodzi właśnie o tych ludzi. Bardzo fajne informacje i takie, takie po prostu coś innego. To mi się podoba, to jest na plus. Ale nie jest na plus to, że nie wiem, co teraz zrobić. Jestem w czarnej dupie, powiem szczerze. Więc może przejdźmy jeszcze raz tą kamerą i odwróćmy ją sobie tutaj właśnie. I zobaczymy, czy się uda tutaj coś, coś po prostu zrobić. Gościu się tutaj przemieszcza. E, tutaj coś możemy zrobić, czy nie za bardzo? Jest, zlokalizuj z kodem dostępu strażnika, zhakuj, zhakuj, szybko, hakuj go, gościu. Jest, pięknie, zajebiście. Więc udało się to zrobić, na nasze szczęście. Użyj kodu dostępu. E, Okej, czyli teraz kolejne zadanie nas czeka. E, więc przenieśmy się do naszej postaci, która jak widzimy, no jednak tutaj musi, musi mm, postarać się mm, po prostu tego kodu dostępu teraz użyć. E, no i zobaczmy, gdzie mamy nasz cel. Mamy go w ogóle z innej strony, więc musimy tam przebiegnąć. No i musimy użyć kodu dostępu. Grafika w tej grze, zobaczcie, zmienia się na, na coraz ładniejszą. To mi się bardzo podoba. Ten zachód słońca jest zajebisty, naprawdę coś pięknego. E, przekonuję się powoli do tej grafiki i powiem szczerze, po dłuższym pograniu przekonuję się coraz bardziej do tej gry. E, może nie stworzyli jej e, jakoś mega zajebistej, ale kiedy poprawiliby tą optymalizację przede wszystkim, to ja myślę, że w tą grę naprawdę pograłbym e, parę długich godzin. No, grafika piękna, to przyznaję. E, w niektórych momentach gry nie wyglądała aż tak ładnie. E, no ale cóż mogę powiedzieć. Musimy teraz dostać się do tego punktu, którego musimy zhakować. I powiem tak, tutaj ten gościu się nie porusza za bardzo, więc najprawdopodobniej, najprawdopodobniej będzie ciężko po prostu dostać się e, poprzez kamery. Więc, e, więc chyba trzeba będzie się jakoś przedrzeć tam. No ten gościu się w ogóle nie rusza, więc, więc trzeba będzie chyba jednak tam przejść, po prostu jakoś się przekraść i, no jakby to powiedzieć, włamać się do całego systemu.
Czy się uda? Powiem szczerze, może tak, a może nie. No zobaczymy. Okej, wychodzimy i przebiegnijmy sobie tam, będzie to myślę dużo, dużo szybciej. Robi się już wieczór, więc pasowałoby tą misję w końcu, w końcu wykonać. Jest tutaj, o, o właśnie, jest tutaj coś do wysadzenia, więc zrobiliśmy to i myślę, że gościu powinien się teraz przemieścić. Więc przebiegniemy sobie, przebiegniemy sobie jeszcze dalej. Myślę, że tam, tam możemy spokojnie, spokojnie wejść. Tutaj widzimy, ludzie sobie tańcują. Ta kamerka jest czynna, więc spoko. Mamy tam kolejną kamerę, którą możemy jak najbardziej monitorować, co dzieje się na zewnątrz, a także możemy spokojnie wejść do środka. No i tutaj wejdźmy sobie, może akurat uda się nam tam dotrzec. Dotrzeć, dotrzeć. Okej. Tutaj jest kamera, to jest po raz kolejny ten sam gościu, który niestety, który niestety e, nas tam nie doprowadzi. Więc spróbujmy może mm, poprzez tą kamerkę zrobić to jeszcze raz, ale teraz nie używając tego, e, tego gościa z kamerą, który tam łazi sobie pomiędzy tymi e, wszystkimi pomieszczeniami. Tutaj mamy autoalarm, także możemy go włączyć, rzecz jasna, ale chyba, chyba nie da rady teraz tego wykorzystać na naszą korzyść. Tutaj możemy wysadzić, odwrócić uwagę. Możemy powłączać różne rzeczy, aby jednak tą uwagę odwrócić. E, tutaj jest... O, i tutaj możemy wysadzić, super. No i zobaczmy. E, Okej, znakomicie. Jest jedna ofiara plus y, zabójstwo trepa, plus dziesięć punktów, super. Mm, czyżby, czyżby te punkty y, jednak dodawały się podczas zabijania? No chyba właśnie tak. Okej, tutaj mamy kamerę, więc tak jak y, to było wcześniej, chociaż tutaj mamy także zwabić możemy gościa. No porozglądajmy się tutaj. O, i ten gościu tam właśnie idzie. Wow, kurde, pasowałoby teraz przejść, ale czy się uda? Chyba się nie uda jednak, no nie mamy dostępu do tamtego miejsca, niestety on tam podszedł, no ale się nie udało, no niestety, no tak to już, tak to już bywa. Choć tutaj, chociaż tutaj widzimy, że jesteśmy teraz w takim miejscu, gdzie możemy trochę zawojować, przyznam szczerze, ten gościu się poruszać będzie, czy będzie stał w miejscu. No ja jednak mam nadzieję, że on będzie się poruszał, chyba idzie, więc, więc no super, tutaj możemy wysadzić, świetnie. E, czy się uda, czy się uda to wysadzić, bo jest tutaj kilku gości, więc moglibyśmy sobie z nimi poradzić i zajebiście, zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięciu gości, e, pięćdziesiąt punktów dodatkowych.
No i zobaczcie, jak pięknie się zrobiło, cudowny wieczór, e, tak więc, tak więc znakomicie. No i jest ich tak mało, że ja myślę, że możemy spokojnie sobie do środka wejść. Tutaj pracownicy chyba już idą do domu. E, widzimy, że jednak no już wieczór, więc czas, czas wracać. No a my dopiero wchodzimy. No myślę, że, że to będzie najlepsza opcja, ponieważ będziemy się tutaj bawić naprawdę bardzo, bardzo długo. E, mamy ze sobą, mamy ze sobą broń, którą zakupiliśmy sobie, czyli karabin szturmowy. Tutaj mamy smartfona, jak przed chwilą widzieliście, możemy wykorzystywać naprawdę różne fajne rzeczy. E, ale tym się na razie zajmować nie będziemy. Wchodzę na teren zastrzeżony, czyli tak jakby teren prywatny. E, no ale cóż, idziemy sobie, idziemy sobie dalej, zobaczymy. Jest tutaj gościu, który nas jeszcze nie zobaczył. Pasowałoby go właśnie troszeczkę rozwalić. Strzelanie w tej grze jest fajne, bardzo mi się podoba, więc przejdźmy sobie, przejdźmy sobie dalej i zobaczmy, co tam, co tam się będzie wyprawiać. Tutaj jest kolejny gościu, którego rozwalimy, rzecz jasna. No i okej. Potem możemy sobie pozbierać także naboje od tych wszystkich gości, aby ich było troszeczkę więcej, choć jak widzicie, mamy ich bardzo, bardzo dużo. Musimy przejść sobie tam z lewej strony, ale tutaj jest jeszcze gościu, którego rozwalimy. Zajebiście. Policja została wezwana, jak widzicie, więc no tutaj musimy naprawdę dosyć konkretnie, dosyć konkretnie e, uważać i musimy przejść do tego właśnie punktu. No i okej, włam się, więc włamiemy się do głównego systemu. No i o, tutaj mamy jakieś chyba widzę mm, jakieś zagadkowe rzeczy. Okej, furtka jest otwarta. E, nie, teraz muszę zrobić, żeby ta furtka jednak była otwarta. I dopiero nacisnąć chyba ten dolny przycisk. Okej, zróbmy tak, zróbmy tak. Furtka jest... Mm, teraz też jest otwarta. Naciskamy... Nie, tutaj się zmieniło znowu. No i nie, no teraz to chyba tak być nie może. Muszę to zrobić, aby przejść do kolejnego punktu, ale pierw rozwalę właśnie tego gościa. Zneutralizowany, okej. Więc kolejny raz muszę się tutaj włamać. Jak pierwszy raz już szczaję, o co chodzi, to po raz kolejny już będę, myślę, bezproblem, bezproblemowo wiedział. Ten strumień niebieski... Um, kurczę, no... Czy oni tutaj dotrą, czy ja jednak w jakiś tam sposób sobie dam radę i będzie to w miarę szybko zrobione. Jak na razie ich tutaj, ich tutaj nie ma, więc może, może damy radę jednak to, to dosyć szybko zrobić.
Nie wiem, czy jestem takim sierotą, czy po prostu nie potrafię tego zrobić. No i teraz furtka jest otwarta. Jest, okej, czyli naciskamy jednak tą furtkę, tak jakby dostępu, czyli tą kłódkę otwartą. No i musimy poukładać to w taki sposób, aby ten strumień był po prostu niebieski. Okej, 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 tutaj powinno być chyba tak. Nie no, tak nie może być. Mm, tutaj musi być tak chyba to otwarte. Jest otwarta, tak więc znakomicie. E, I teraz e, nie tak. Jest, jest, spoko, zajebiście, już wiem, o co kaman. E, o, tutaj mamy na czas, więc może na razie to e, przełączmy jeszcze, aby nie było to mm, w idealnej gotowości, tak jakby. E, no nie tak, e, dokładnie, dokładnie. E, jest, to było już dobrze zrobione, to było już dobrze zrobione, a ja się tutaj zbyt z tym motam. E, tak ma to wyglądać. To ma iść do góry. Tutaj do góry jeszcze to ma być poprzestawiane i jest dostęp, tak więc zajebiście. No i znajdujemy się chyba w głównej mm, serwerowni.
What was that? That's inside someone's home. That's it. I'm hacked in.
What? You mean you're in the C T O S already?
I'm looking at the network as we speak. You've got your access, and I've got mine. Profiler system's online. Everybody's nasty little secrets at the click of a button. This thing's highlighting all kinds of stuff in the district. I could take advantage of some of this.
Keep an eye out for online traffic. Could be fixers in the network.
If I can see them, they can see me. All right, I gotta move. I mean, a lot of noise here.
Give me time to track your caller. I'll be in touch.
Okej, teraz najprawdopodobniej musimy spierdalać i to dosyć szybko, bo widzimy, że policja jest po lewej stronie, albo ta cała, ta cała akcja z tymi właśnie C T O S, czyli tymi strażnikami tak jakby tego miejsca. E, więc chyba naj-, najlepszą opcją będzie spieprzenie z tego, z tego tutaj, e, jakby to powiedzieć, placu budowy. No i widzimy, że zaczęło jeszcze padać, więc jest bardzo nieprzyjemnie, ale przy okazji zobaczymy sobie, jak wygląda grafika, e, ta gra graficznie podczas właśnie deszczu i, i mm, ulewy. E, przejdziemy sobie, jak widzimy, zabij wszystkich strażników C T O S albo ucieknij z terenu. E, tak więc może uciekniemy, nie będziemy się narażać na nie-, na niebezpieczeństwo i myślę, że ten teren dosyć jest, jest szeroki, ale powinniśmy sobie jak najbardziej mm, z tym, myślę, poradzić. Zobaczcie, jak wygląda grafika podczas, podczas tego deszczu. No myślę, że tutaj wygląda naprawdę cudownie i nie ukrywajmy, jest zajebista.
Dawno nie grałem w grę z tak fajną grafiką, jeżeli chodzi właśnie o takie miejsca. Widzimy, że te wszystkie rzeczy się tak niesamowicie ruszają. Bardzo mi się to podoba, ale za to jest nie zaj-, po prostu niezbyt zajebiste to, że jest tak wymagająca. No ale cóż, za chwileczkę powinniśmy się tutaj wydostać bez żadnego problemu. Powinno nam się udać przede wszystkim. Ucieczka udana. Zajebiście. Teraz myślę, że bez żadnego problemu odblokowano dostęp do dzielnicy. Super, więc nowa dzielnica jest odblokowana. No a my przejdziemy sobie i na-, najprawdopodobniej będziemy wykonywać kolejne zadanie, ale to już w kolejnym odcinku. Jest telefon, posłuchajmy.
Hey, I need you to cover something for me.
What is it?
I lined up a lucrative deal with a very demanding client. He needs a driver.
No.
But here's the thing. I come in this morning, find Maurice trying to dig his way out of the guest room. So I need to move him. Now I could pass this problem on to you since Maurice is really your problem. But that's not my style. I always finish what I start, and all I'm asking of you.
All right, fine. I'll handle it.
Well, no, don't let me put you out.
I said I'd handle it. What's the job? Exactly.
It's a delivery job. Gotta move some guy. I mean, how hard is that? Just keep in mind my reputation's on the line here. He's paying top dollar for the best driver in Chicago.
Then he's in luck.
Okej, jesteśmy w centrum miasta, tak jakby, w nowej dzielnicy, którą odblokowaliśmy. A ja zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Watch Dogs, który pojawi się już po weekendzie. Trzymajcie się, cześć!